Hejo, oto dzisiejsze powitanie dnia. No, dzisiaj mamy sekcję trochę nietypową, ponieważ są to ćwiczenia w pisaniu. Wiem, że pisanie na YouTubie jednokierunkowo jest takim sobie średnim pomysłem, no ale spróbujemy coś z tym zrobić. Pomału zbliżamy się do podsumowania treści z tego unitu, wobec tego trzeba jakoś to zacząć w klamrę spinać. Popatrzmy sobie teraz na pierwszy slajd. Tutaj mamy ogłoszenie o pracę, wycięte z Guardiana brytyjskiego i popatrzcie sobie tutaj na takie ogłoszonko. Jeżeli potrzeba, to sobie popatrzcie do słownika, co tam potrzeba. Ja specjalnie nie chcę tego w tej chwili tłumaczyć, żeby trochę zmusić Was do pewnej pracy koncepcyjnej. I popatrzmy sobie na to ogłoszenie, a następnie będzie trzeba wypełnić taki wniosek o zatrudnienie, tak? Te wnioski o zatrudnienie mogą mieć różne formy, natomiast pierwszą taką najbardziej popularną formą jest oczywiście formularz, czy to jest formularz www, czy też formularz, który się wypełnia. On zawiera w sobie pewne takie elementy, które będzie trzeba i tak wypełnić, i tak. Czy będziemy wypełniali to długopisem na kartce, czy wklepując to do formularza, to nie ma żadnego znaczenia. Taki formularz widzicie tutaj i popatrzcie, co tutaj potrzeba, co będzie, jakie kategorie będzie trzeba tutaj wpisać. No oczywiście na stanowisko, na które aplikujemy, na nazwisko, wszystkie te dane personalne, osobowe, któreśmy ćwiczyli w tym unicie, tutaj trzeba będzie wpisać, dołożyć krótki opis tego, co się dzieje tam z nami, to znaczy opis osobowy, personal statement. I następnie wysłać to najlepiej do mnie. Jeżeli chcecie, żebym to sprawdził, wyślijcie na adres e-mail, który podałem w opisie filmu i wtedy ja obiecuję, że swoim subskrybentom po prostu poprawię to, uzupełnię, czy też skomentuję i Wam to po prostu odeślę. Ok? Więc takie proste ćwiczonko. I drugie zadanie domowe jest takie. Tutaj znowu mamy ogłoszenie o pracę, również z Guardiana, trochę inne. I tutaj będziemy na to ogłoszenie odpowiadali nie w postaci wypełniania formularza, tylko w postaci napisania takiego, no, listu motywacyjnego albo takiej odpowiedzi na to ogłoszenie, ale w postaci całkowicie opisowej. Za chwilę pokażę Wam taki szablon tego. Ten szablon również wkleję do opisu, żebyście mogli spokojnie według tego szablonu takie pisemko, taki liścik napisać. I zanim się do tego zabierzemy jeszcze, o, tutaj on jest.
I zanim się do tego zabierzemy, popatrzmy sobie na kilka takich drobnych elementów, na które chciałbym zwrócić uwagę. Jeżeli chodzi o pisanie pism, listów, podań w angielskim, są, zwłaszcza w brytyjskiej angielszczyźnie, są pewne wymogi formalne, które warto sobie przyswoić, zanim się to napisze, ponieważ zwłaszcza Anglicy, Amerykanie mają na to tam w nosie to mają, natomiast Anglicy często biorą pod uwagę formę pisania takiego listu czy podania. Popatrzmy sobie, że w prawym górnym rogu wpisujemy adres i datę, nie piszemy swojego nazwiska tutaj nigdzie. Natomiast w lewym górnym rogu, poniżej trochę, piszemy do kogo i piszemy dane adresowe. Prawda? I teraz zwróćcie uwagę tutaj na to, że poszczególne bloki, na przykład adres, czy kod pocztowy, czy też po nazwisku, są przecinki. I te przecinki są dosyć ważne w angielskim, ponieważ generalnie jest taka zasada, że całą tą treść tego, co piszemy, bierzemy w przecinki. I tak samo jest tutaj z adresem i z adresacją i z nazwiskiem. I teraz popatrzcie sobie poniżej. Mamy Dear Miss Moore i po Dear Miss Moore jest przecinek. I teraz drugi przecinek znajdziemy dopiero przy tak zwanej salutacji, czyli pozdrowieniu, yours sincerely, prawda? Z wyrazami szacunku, coś takiego. I to, co jest pomiędzy przecinkami, jest całym tekstem takiego listu. Widzimy? I te dwa przecinki są bardzo ważne w angielskim. Jeżeli będziemy w ten sposób pisali, to odbiorca naszego listu zobaczy, że mamy jakieś przygotowanie od strony formalnej do tego, jak się pisze takie pisma czy podania i będzie na nas patrzył zupełnie inaczej. Ok? No to dobrze, to teraz przypominam. Na dzisiaj to będzie tyle. Proszę, kto będzie z Was chciał, wypełnijcie, czy zróbcie pierwszy formularz lub napiszcie pisemko, tak to opisowe z drugiego formularza na drugie stanowisko. Wyślijcie to na adres podany w linku, ja Wam to poprawię i skomentuję, odeślę. Oczywiście, jeżeli będzie trzeba poprawiać, bo zakładam, że bardzo dużo rzeczy będzie poprawnie. Dobra? No to na dzisiaj to tyle. Wszystkiego dobrego. Hej, hej.